Shrek ma wielkie
Dupsko.
Zostawiłaś otwarte drzwi.
Obiecałeś, że się...
Zesrają.
Nie udawaj, Shrek.
I właśnie Halloween.
Tak?
Właśnie nie, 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 właśnie, że nie, kurwa.
Tak? Tak, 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 tak,
To świetnie, to nie.
A potem się zobaczymy. Aha, zaraz, zaraz.
Nie ma gacie.
Nie zgadzam się.
No to jest nas trzech.
Ja nie zgadzam się. Nie.
No to...
Spierdalaj.
O, co? Do zamku, co? No, ha, bardzo śmieszne, co?
Ale tutaj żył kiedyś lord.
No.
A potem...
Jeżeli
Co? Jest taka jakby atmosferka C, C, C.
zapytasz?
O, co?
What you say? Oh, that you only meant well, well, cause you
Była zimna, deszczowa.
Ciastek?
Dziewczyny.
Lubię to mam.
Really, nigga?
Zamkniesz tą pizdę w końcu?
No wiem, cały czas jej to powtarzałem.
Jesteś szczęśliwy, kochanie.
Nie.
Ty stara kurwo, zmarnowałeś mi.
Siedem i pół minuty mojego życia.
A zimna, deszczowa, tą, tą, tą. Właścicielką przybytku była właściciel. To był książę z bajki. Miał bajki. Ty. Ja pragnę bajki. A ja chciałbym gofry. Książę wybuchnął. I koniec.
Wiem, że pan się...
Obsrał.
Gwiazdkę chcesz?
A zamiast gwiazdki chciałbym, żeby się poszedł spać z lodówką. Widzi pan, śpi jak pan. Dlatego zawsze powtarzam, że... Dlatego zawsze powtarzam, że... A czy ja wyglądam na ksanki? La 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 la.
Jakieś większe parkury, prawda? Oho!